No to dzień dobry Państwu. Pora już powiedzieć dziesięć minut do godziny dziesiątej, więc pora wszystkich przywitać. Oczywiście tych, którzy do nas dotarli, witamy serdecznie. Dzień bez samochodu. E, oczywiście jest to w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. E, gratulujemy wszystkim odwagi, bo pogoda no, raczej zachęca do tego, żeby to, co się dzieje na zewnątrz, obserwować z okna swojego domu, mieszkania. Natomiast dla tych wszystkich wprawionych, zdeterminowanych do aktywności fizycznej, e, oczywiście nie ma złej pogody, jest tylko niewłaściwie dobrana odzież. Szanowni, w poprzednich latach, choć w tym roku, jeszcze raz podkreślę, no naszym sprzymierzeńcem z, z pewnością nie jest pogoda. E, ale oczywiście dla tych wszystkich, którzy dotarli do nas, no, czeka moc niespodzianek. Zachęcam już teraz Państwa do tego, jeżeli Państwo te, jeszcze tego nie uczynili, aby wypełnić karty zgłoszeniowe, no bo zgodnie z naszą tradycją w Parku Konstytucji tuż po tym, jak dotrzemy do tego miejsca docelowego, będzie losowanie czterech wyjątkowych rowerów, damski, męski, będzie również rower dziecięcy, rower też, można powiedzieć, taki bardzo wielofunkcyjny, mobilny. To ten czwarty rower, dlatego gorąco zachęcamy do tego, aby kto jeszcze tego nie uczynił, wypełnił swój los. Miejmy nadzieję, że to będzie los szczęśliwy. A te losy znajdą Państwo u pracowników Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego w Suwałkach. Podniosła przed chwilką wysoko swoją rękę pani Ewa Harasim, naczelnik tego wydziału, no jednocześnie lider zespołu, który przygotował ten wyjątkowy, to wyjątkowe wydarzenie, Europejski Dzień Bez Samochodu. Szanowni Państwo, przybywa nam ścieżek rowerowych, chcemy się nimi pochwalić, chcemy je pewnie też przetestować, dlatego będzie to możliwe w tym roku.
To jest pierwsza edycja suwalskiej rywalizacji rowerowej, pierwszy taki rok i przejechałem od pierwszego czerwca do wczoraj, do godziny czternastej, dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia jeden kilometrów.
A skąd u ciebie takie zamiłowanie rowerem, jazdą rowerem?
A lubię, od wielu lat jeżdżę rowerem i tam w wolnych chwilach lubię sobie pojeździć. Pomaga mi to utrzymać wagę, dobrą formę, zdrowie. Ja jeżdżę po, tylko, tylko właśnie po okolicach. Nie, nie mam żadnych wypraw takich e, rowerowych. Lubię sobie pojeździć tu w promieniu tam stu kilometrów powiedzmy. To, że przejechałem tyle kilometrów, no to, to na pewno mnie zmobilizowała ta rywalizacja, bo tak to bym pewno przejechał może sześć w tym czasie tysięcy, a tu po prostu no trochę się sprężyłem i, i przejechałem tyle. Tam tysiąc dziewięćset to patrzyłem, że to jest do Paryża, jak trzy tysiące osiemset to do Paryża i z powrotem. No, a teraz to już się nie zastanawiałem, po prostu.
Dziękuję i gratuluję.
Dzięki.
Kategoria kobiety sześćdziesiąt plus.
Kategoria kobiety sześćdziesiąt plus, miejsce trzecie, pięćset jedenaście kilometrów, pani Bożena Kilon. E, miejsce drugie, dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa kilometry, pani Benia Jaworska. Miejsce trzecie, Karakol trzydzieści.
Ja miałam drugie miejsce wśród kobiet powyżej sześćdziesiąt. dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt i nie znam końcówki, <laughs> nie pamiętam.
Sprawdzamy, pięć kilometrów.
Lubię jeździć, ja prawie codziennie jeżdżę. Jak, y, chyba że leje deszcz, ale w tym roku to ten deszcz nie padał.
I czas na miejsce pierwsze, tysiąc siedemset siedemdziesiąt życia.
Cały czas będę jeździć.
Miejsce trzecie, pięćset osiemnaście, pięćset
Gratuluję.
Dziękuję.
trzynaście, przepraszam, kilometrów, Jakub. Miejsce pierwsze, także przygotować ręce, wielkie brawa. pięć tysięcy osiemdziesiąt dwa kilometry, pani Helena Makarewicz.
No i jeszcze koncercik dla pań, uprzejmie was proszę, kochani. Gratulacje. Serdecznie gratulujemy. No dobrze, panie.
Przed nami kolejna kategoria, kategoria mężczyźni do pięćdziesiątego dziewiątego roku życia. I tutaj mamy rekord, jeżeli chodzi o kilometry, ale to powiem przy miejscu pierwszym. Zaczniemy od miejsca trzeciego. Miejsce trzecie, pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa kilometry, Tomasz Anzulewicz. Tomasz Anzulewicz, pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa kilometry. Serdecznie zapraszamy.
Witamy, panie Tomku. Śledzę te dokonania zawsze na Facebooku. No to miejsce drugie. No z niecierpliwością czekam na ten rekord.
pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy kilometry, Marek Wierzbowicz, miejsce drugie.
Nie uwierzycie. Dobra, nie uwierzycie.
Miejsce pierwsze, dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia jeden kilometrów.
<laughs>
Wielkie, wielkie brawa, pan Marek Jaworski.
Brawo! No to wspólne zdjęcie. A jest ta chemia, jeśli usłyszą te państwa piękne dzwoneczki, to na pewno się uśmiechną. Sprawdzamy, uwaga. Trzy, cztery. No działa, działa, uśmiechnęli się. Wielkie brawa.
A jak tak spytam, panie Marku, to ile kilometrów dziennie?
Średnio wyszło osiemdziesiąt pięć kilometrów dziennie od pierwszego czerwca.
Tak Suwałki, Augustów, Augustów, Suwałki. I jeszcze trochę, dokładnie. Wielkie gratulacja! Gratulacje Tomasz Anzulewicz, Marek Wierzbowicz, Marek Jaworski. Czas na kategorię mężczyzn sześćdziesiąt plus. Miejsce trzecie, dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa kilometry, pan Aleksander Ogonowski. Miejsce drugie, Ryszard Rynkowski, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści jeden kilometry.
No to witamy pana Ryszarda Rynkowskiego, proszę państwa. Wielkie brawa, Ryszard Rynkowski.
I miejsce pierwsze, pięć tysięcy. Miejsce pierwsze, serdeczne gratulacje i zapraszamy.
Gratulacje.
Kilometry, Marek Jarząbski.